Siemanko, tutaj Pablo. W tym materiale pogadankowym poruszę typowy błąd osób początkujących, które interesują się inwestowaniem, inwestują, dajmy na to, w projekty krypto i nie zdają sobie sprawy z jednej rzeczy. I popełniają standardowy błąd. Mianowicie tym błędem jest przywiązywanie się do inwestycji na zasadzie wiary w projekt danej, danej kryptowaluty, w samą ideę projektu, tak? Po prostu przywiązują się do niego emocjonalnie. Jak to się zazwyczaj kończy? Mamy sobie coina ze sztuczną inteligencją, który sobie, dajmy na to, rośnie, tak? Teraz mamy szał na A I. Wczoraj mieliśmy newsa Nvidia, wszyscy napaleni, napaleni jak stare dziki. Siedzą i o, A I, A I, pompa, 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 pompa. A wychodzą wyniki i co się dzieje? No, no dzieje się nic, no. No i dlaczego się dzieje nic? No, no odpowiedź jest bardzo prosta. Skoro masz datę, kiedy będą wyniki, masz godzinę, w której będą wyniki, każdy o tym wie. Jak to powiedziałem na live'ie, zadzwoniłbym do swojej babci, się zapytał, kiedy są wyniki Nvidii, to by mi powiedziała. Nie odkryliście żadnej tajemnicy świata, okay? Że będą wyniki Nvidii. Więc co takie newsy są? Takie newsy są po prostu w cenie na takich projektach, bo każdy o nich wie. Dużo osób pod to spekuluje, dlatego cena rośnie odpowiednio wcześniej. A co się dzieje po wydarzeniu? Sprzedaż faktów. Cena zazwyczaj spada. Jest to standardowe zagranie giełdowe, które jest od lat powtarzane i nie ma w tym nic generalnie nowego, jeśli ktoś już jest dłużej na rynku, kilka lat i tak dalej. Interesuje się. Ale jaki jest właśnie najczęstszy błąd inwestorów początkujących w takie projekty i ogólnie siedzenia w krypto, to jest to, że te osoby podczas złapania takich wzrostów na A I, oni te projekty trzymają, bo wierzą w technologię. Ja wam powiem jedną rzecz. dziewięćdziesiąt dziewięć procent projektów krypto to są piramidy finansowe i schemat Ponzi. Zadajcie sobie pytanie, jeśli macie, dajmy na to, staking na monecie, która daje wam dwadzieścia procent rocznie, to ja wam powiem jedną rzecz, pieniądze nie biorą się znikąd. Zazwyczaj takie piramidy finansowe po prostu upadają do zera, tak jak mieliśmy przykład z Luną, tak jak mamy kilka innych projektów. Także nie podchodźcie emocjonalnie, nie przywiązujcie się do trendów krypto, bo popatrzcie sobie na przykład na takie X R P, które, nie wiem, miało strzał w górę, tak, i teraz zdycha i nic się z nim nie dzieje. Inwestowanie w krypto to jest gra w ciepłego ziemniaka. Mówię tu o altcoinach, nie mówię tu o bitcoinie, bo to jest... Mówię tutaj typowo właśnie o altcoinach i o trendach typu memy i tak dalej, jak teraz mamy A I, memy. To jest gra w ciepłego ziemniaka.
jest nagrzany temat, rośnie, to opierdolcie tego ziemniaka i zapomnijcie. Jak wam gwarantuję, że on pewnie nie zrośnie już do końca życia po tym trendzie. Bo trend A I, jeśli siedzicie trochę w sztucznej inteligencji, powiązanie z tokenami ma praktycznie zerowe. Może się znajdą z dwa trzy coiny, które rzeczywiście mają jakiekolwiek powiązanie z, ze sztuczną inteligencją, oprócz samego dopisku A I, żeby po prostu wypompować cenę w górę i na, zarobić na różnicy i na, i na trendzie. Więc one prawdopodobnie po prostu po skończeniu trendu, dajmy na to, wejdzie jakiś trend na coś nowego, dajmy na to, że będą to, o nie wiem, no jakieś tam inne chainy i tak dalej. Skończy się ten trend, wejdzie jakaś nowość, tak jak było N F T, to po prostu każdy o tym zapomni. Liczy się, żeby chwilę zarobić, sprzedać, zapomnieć. Nie przywiązujcie się do tego emocjonalnie. Inwestowanie to nie jest miejsce na emocje. Podejście do tego w taki sposób. Zarobiłem cztery, cztery razy X, mam poczwórny zwrot ze swojej inwestycji, spoko, sprzedaję, niech rośnie, nawet jak urośnie jeszcze dwa razy. Okej, zarobiłeś. Lepiej wyjść, wziąć zysk, być pewnym, niż obudzić się z takim potem klamotem w portfolio, który jest warty, był warty razy pięć, tak, a jest teraz warty na minusie, bo jeszcze spadł niżej niż po cenie, której go kupywaliście. Bądźcie tego świadomi, bo bardzo dużo początkujących właśnie osób, które wchodzi w świat krypto, podchodzi w taki sposób do inwestowania, nie zdając sobie sprawy, jak ta sytuacja wygląda na dobrą, na dobrą sprawę i w świecie krypto, że większość projektów nie wraca do, do miejsca, gdzie były. Także bądźcie tego świadomi, nie tylko na rynkach tradycyjnych, nie tylko na rynkach krypto, ale też na rynkach tradycyjnych ze spółkami giełdowymi, tak jak teraz jest, dajmy na to, boom na Nvidię i sztuczną inteligencję, chociaż to już jest troszkę bardziej inny temat, bo to już nie działa na zasadzie, że sobie dopisali A I jak większość kryptocoinów, tylko ma to już jakieś podłoże fundamentalne, także pamiętajcie o tym, nie podchodźcie emocjonalnie do swoich inwestycji, planujcie to, planujcie też realizację zysków, nie trzymajcie wszystkiego po jaja, bo zazwyczaj Wam to nie odda w świecie krypto. Pozdrawiam serdecznie, mówi dla Was Pablo i taka luźna rozkminka mnie dzisiaj naszła. No, a jeśli chcesz więcej takich rozkminek, dostęp do moich codziennych aktualizacji rynku, to link masz w opisie do darmowej grupy. Jedynym warunkiem jest to, żeby założyć konto na Bybit i podać swoje U I D, żeby być na grupie. Dostęp opłaca Ci Bybit, także jeśli używasz tej giełdy, tak jak ja, do tradingu, no to nie powinno to być dla Ciebie żadnym problemem. Pozdrawiam serdecznie.